Denar Cezara z przedstawieniem Eneasza, wynoszącego na plecach swojego ojca Anchizesa z płonącej Troi. Trzyma on również palladium, które wynoszone przez niego z pożogi ma potwierdzać historyczne związki z założeniem przez niego Rzymu. Na awersie monety przedstawienie Wenus, która była czczona przez ród Juliuszów, zwłaszcza za czasów Juliusza Cezara, gdyż uważano, że bogini była antenatką Juliuszów. Ród ten mianowicie wywodził swe korzenie od Julusa, syna Eneasza, protoplasty Rzymian, który z kolei miał być synem Trojanina Anchizesa i Wenus. Chociaż nie jest on wybity na tak ogromną skalę, jak dobrze rozpoznawalny typ słonia Cezara z lat czterdzieści dziewięć czterdzieści osiem przed naszą erą, ten typ jest znacznie bardziej powszechny niż jakakolwiek inna moneta Cezara i został wybity, by zapłacić za przewlekłą kampanię północnoafrykańską Cezara przeciwko Pompejańczykom. Moneta bardzo dobrze zachowana, z pozostałościami połysku menniczego i kontrmarkami bankierskimi.